Cześć, witam wszystkich członków Polish Runners Club Ireland. Chciałbym Was zaprosić na ultra, które Wam zaserwował Łysy. Nie pozwoli Wam się nudzić, a okres jest dosyć ciężki. Wszyscy cierpimy z tego powodu. Musimy się trzymać razem. Potraktujcie to jako bardzo dobrą zabawę, która będzie wliczana do Waszej rywalizacji klubowej. Pozdrawiam Was serdecznie, bawcie się fajnie, do zobaczenia, cześć.
Nawet, nawet mały skacze, biega.
To tyle.
Dwie godziny. Myślę, że wystarczy.
Specjalne życzenia zdrowia.